Witajcie, witajcie, kochani moi lubi przyjaciele, serdecznie zapraszam Was na mój kanał, kochani moi, Mukbang Mariya Uszij, kochani moi, przepraszam, mukbang. Nagrywam, kochani, przedtem pokazywała Wam szczawluku, już dojadam. Taka rzadziutka szczawelku, całego nie ma, on chyba przetarty, kompot chyba z maliny, bardzo smaczny. Kochani moi, тут muzyka gra, dlatego na kuchniu nie mogę nagrać. Na mukbang nagrywam. Straszna speka, zmęczona, kochani moje, w tym busie. Strasznie zmęczyła się, nogi, ociekają nogi. Patrzcie, poociekali nogi, kochani moje, jak lody. Bolą, kochani. Tu cybulka, patrzcie, jaka fajna podsmażana do wątróbeczki. No wątróbeczku ja nie wiem, czy wolno mnie jeść, czy nie wolno. Podobnie nie wolno. Drobiową. Ja nie wiem, czy це drobiowa, czy jaka, ще не jadłam. No i takie suróweczki, jeszcze i ogóreczki korniszoni, czy to nie korniszoni, a, kochani moi, pewnie kiszoni. Zobaczymy. Kto teraz je ze mną, smacznego Wam życzę, kochani moi. No i mi życzcie smacznego, miłego dnia, kochani. Kto pracuje, miłej pracy i miłego weekendu. Do zobaczenia, całuski, pa, pa, pa.